Ja na to patrząc, to czuję się po prostu głupio, ale wiem, że jeżeli nie zjem dzisiaj nic, no to wieczorem mnie weźmie, więc chcę zjeść cokolwiek. Gdyby ktoś starszy z mojej rodziny to zobaczył, to by <laughs> powiedział, że kurwa kot więcej je. Mamy kefir, mamy łososia i mamy ziemniaczka. Akurat z Czech. Natalii. Czy jak to jest napisane? Ochotna społeczeńska. No, że ja taka towarzyska dusza jestem. Zjadłam, czas na drugą kawę. Nie wiem, co gdyby nie kawa. A chyba sobie wydziaram kawę. Na przykład naczynia do przyrządzania kawy. Że na przykład mokę bym sobie mogła wydziarać albo French press. No. Wydzierałam. No zrobiłam sobie taką dziarę. Coś związanego z kawą. Zaczęłam również palić świeczki za dnia. Dodaję to klimatu i takiej czystości. Dzisiaj jest dzień, gdzie idę na konsultację. Jestem tak zmęczona, że ja kurwa nawet nie chcę tam iść. Na szczęście idę do przychodni. O Jesus! O! Idę do przychodni, która jest 3 minuty stąd. <laughs> Także przynajmniej są jakieś plusy. Jest zimno. No ale no cóż, kwestia po prostu, żeby się ubrać ciepło. Nie chce mi się tam iść. Po chuj ja sobie wybierałam taką wczesną godzinę. Masakra. W chuj nie chce mi się iść. Jest ładna pogoda, a mi się nie chce. Chciałabym zostać pod kołderką. Chyba dobrze wypełniłam.
Dziękuję. Tak, no, dobra.
Dzięki.
Właśnie sobie uświadomiłam, że <laughs> wyglądam po prostu jak bezdomny, który zbiera jedzenie. Ja pierdolę. Jestem osobą, która nosi swoje torby wielokrotnego użytku na zakupy. I tym razem po prostu nie wzięłam, bo od razu po, uwaga, terapii, to będzie temat. A czy no, pierwszej takiej wizycie. <clears throat> Choć w sumie można powiedzieć, że terapia się już rozpoczęła. Well. Gdy wyszłam od kliniki, przychodni, whatever, no to poszłam sobie do Biedronki. No i nie wzięłam żadnej torby, więc po prostu posłużyłam się kartonem, który tam był w sklepie już w Biedronce. No i teraz sobie usiadłam nad Wisłą z tym kartonem, no i tam jest jedzenie. I siedzę sobie na ziemi i w sumie wyglądam, jakbym żebrała o jedzenie. To jest funny, bo dosłownie ludzie na mnie patrzą i ja mam wrażenie, że mi współczują i odczuwam od niej taką chęć zrzucenia czegoś do tego <laughs> kartonu. Ja i mój karton. Dzisiaj jest 15 grudnia, poniedziałek. Jestem po tej wizycie. Jak mówiłam, to była taka wizyta konsultacyjna, więc w sumie coś tam bardziej o sobie musiałam opowiedzieć troszeczkę. I wiem, co w sumie tak najbardziej mi sprawia ból w życiu i sprawia, że jest mi ciężko w życiu. Jest to moja relacja z jedzeniem i relacja z matką, generalnie z rodziną, której nie mam w jakiś tam sposób. No nie mam. No i dwa razy się pobyczałam, ja pierdolę, w ciągu godziny. I mean, that's fine, ale wow, dosłownie te dwa tematy sprawiły, że zamieniłam się w bobra. <laughs> Bober. Mniej więcej mój plan na terapię wygląda tak, że 27 bądź 7, bo dopiero wtedy będę w stanie, jeżeli chodzi o dni i terminowo, i finansowo, rozpocząć terapię. Po rozmowie z tą taką opiekunką terapii, zaczynam od pani psycholog, która jest też psychodietetyczką. Dostałam małą, ale to małą zaimkę o tym, że może ze seksuologa też powinnam skorzystać. I don't know why. I don't know why. Damn. Terapeutka, z którą dzisiaj rozmawiałam, będzie taką opiekunką terapii. No, ale no, zaczynamy od jedzenia. Because that's the biggest problem that I have right now. No. Dzisiaj czuję się G.
Pomimo, że ja nie jestem głodna, to i tak wpierdalam. Dzisiaj powiedzmy, że dzień wygląda spoko. Po terapii poczułam jakąś taką motywację, żeby po prostu pójść na spacer do tej Biedronki Wisełką. Nawet sobie teraz tak siedzę nad tą Wisełką. Chciałam dokarmić kaczki, bo kupiłam płatki owsiane, aczkolwiek te kurwy nawet nie chciały do mnie podpłynąć. <laughs> Lubię kaczki, przez to, że wychowałam się na Mazurach i całe dzieciństwo spędziłam nad Bajorkiem z kaczkami, to lubię jakoś tak po prostu siedzieć nad wodą. I dosłownie w momencie, kiedy to powiedziałam, to jakoś mi się zachciało płakać. <laughs> Funny thing, nie potrafię pływać, <laughs> co jest pojebane. Mniejsza. Lubię siedzieć po prostu nad wodą i na nią patrzeć. Jest to jakaś taka forma terapii dla mnie, nie ukrywam. Wow, ej, po raz pierwszy w życiu mam coś takiego, że siedzę w miejscu publicznym i pomimo, że przychodzą ludzie, to mam wyjebane, jakoś się nie kryję z tym, że gadam sama do siebie. W ogóle ten kadr jest tak zajebisty, ja pierdolę. Dosłownie wyglądam, jakbym była na jakimś sztucznym tle, na takim niebieskim, dojebanym sztucznym tle. Wow. Trochę witaminki D, trochę witaminki D. Nie wiem, czy powinnam w ogóle mówić głośniej, czy na nagraniu będzie mnie słychać, bo jestem na zewnątrz. Mam takie malutkie mikrofonki, aczkolwiek nie wzięłam ich, bo nie planowałam w sumie tak nagrywać. Myślałam, że dopiero mnie weźmie na gadanie, jak wrócę do domu. Aczkolwiek jakoś fajnie się tu siedzi z tym słonkiem i z tym bulgotaniem wody. Idzie wycieczka. Gadam z tą terapeutką i w sumie pierwszą taką cechą, którą zaznaczyła u mnie, to że ja jestem uparta. Ej, naprawdę! I jedna rzecz, taka, która po prostu sprawiła, że w sobie też bym się tam prawie popłakała. Było coś takiego, że się pytała, jakbym chciała, żeby to wyglądało mniej więcej, mój system pracy. Ja sobie generalnie mniej więcej zaplanowałam, że chciałabym co tydzień się spotykać, bo potrzebuję takiej regularności w swoim życiu i tym bardziej jeżeli chodzi o zadbanie o sprawy, które dbają o... Jak z nią rozmawiam, rozmawiam, no i ona mówi, że tak, ona widzi, że jestem osobą, która lubi uciekać od problemów i różnych spraw. Po prostu określiła mnie jako uciekinierkę. Jestem ciekawa, na podstawie czego jakby to określiła, że tak w sumie spierdoliłam z chaty, później z Łodzi, jestem w Krakowie, nie wiem, czy tutaj zostanę, ciekawe. Że rzuciłam chłopa po miesiącu, bo był dla mnie za dobry. <laughs> Nigdy wcześniej tak na to nie spojrzałam, a w sumie po tej jednej godzinie, no, pojebane było z tym typem. Pozdro, Kuba. Ej, ale mi się teraz jeszcze tak porozciągała tutaj. Serio, ale tak w chuj. Jest zajebiście.
Dosłownie aktualnie w moim życiu nazbierało się tyle jakichś takich niepowodzeń, problemów, że dosłownie kurwa nie chce mi się żyć. Mam takie whatever. W chuj sobie nie radzę. Tak naprawdę w chuj, w chuj, w chuj, w chuj. A było już tak dobrze. <laughs> Na przykład wczoraj miałam bardzo neutralny dzień. Naprawdę. Wczoraj było neutralnie. Nie było żadnych skoków ani żadnych takich dołów. Więc nie wiem, co się dzisiaj stało, ale nie ma słońca za oknem. Chyba to jest jedyna forma, żeby to miało sens. Taka naprawdę dość nawet surowa, czy bolesna, może dla kogoś, dla mnie nie. Prawda? I jak dosłownie sytuacja wygląda. Nie chcę się okłamywać i też nie chciałabym was okłamywać, bo uważam, że to wtedy w ogóle nie będzie miało sensu. Ja to w jakiś sposób robię dla siebie, żeby mi to pomogło. Ale bardzo mi zależy na tym, żeby komuś tym pomóc. W internecie nie ma takiego prawdziwego życia często. Często. Po prostu wkurwia czasem, jak przeglądam internet i widzę treści, które widzę. Oglądam. Nigdy nie lubiłam takiego zatajania problemów. Na przykład u mnie w domu bardzo się zatajało problemy, się nie rozmawiało o problemach. Na przykład też o pieniądzach. Wiem, że przez to mam teraz chuj problem, jeżeli chodzi o pieniądze. Właśnie dzisiaj napisałam do siostry, czy pożyczy mi 150. <laughs> Chciałabym tak po prostu, żeby mówiono o problemach. Wczoraj miałam taką rozmowę i rozmawiam z gościem i ja mówię, że każdy ma problemy. Come on, każdy, każdy. I bardzo się tego wypierał. Ja miałam takie: that's your problem. Ja nie jestem jego terapeutką ani nic, widzieliśmy też się po raz pierwszy i ostatni. Po rozmowie z nim widziałam wiele po prostu problemów, no ale no nie wytykałam oczywiście ich, ale to niesamowite, że często osoby, które mają problemy, ich nie widzą. To mnie boli. Ja na przykład byłam taką osobą, która nie widziała swoich problemów. Nawet nie kwestia tego, że kogoś raniłam tą niewiedzą, bo najbardziej to ja po prostu samą siebie raniłam, uciekając od problemów. Ja na początku byłam nieświadoma. Później jak nawet uświadomiłam sobie te problemy, no to i tak od nich uciekałam. Powiedzmy, że jak wczoraj usłyszałam od tej swojej terapeutki, że jestem typem takiego uciekiniera, no to jak myślę o tym, że muszę iść dzisiaj na trening, bo w sumie podpisałam umowę i ja chcę iść na ten trening, to mi się łzy zbierają, bo Kurwa. Kurwa jego mać. Bardzo jestem osobą, która w sumie to ja tak jestem bardzo pomiędzy, że czasem mam momenty, a wyjebane, co gadają i takie tam, że nie boję się oceny ludzi, bo potrafię odróżnić taką konstruktywną krytykę od po prostu tekstów bez żadnego zaplecza argumentów, które by mogły obronić daną ocenę bądź krytykę w moją stronę. A z drugiej strony jestem osobą, która bardzo myśli o tym, co ludzie pomyślą. <laughs> The fuck. Ale może tego tak nie pokazuję i tłumię to w sobie, a później dochodzi do takich momentów. Ja na przykład w swojej głowie mam coś takiego, że ktoś pomyśli, że no, ja mogłam to wyciąć i tak dalej, że ja specjalnie to zrobiłam, żeby ludzie mi współczuli. Ja na przykład mam taką myśl w swojej głowie. Nikt mi tego nie powiedział, ale mam taką myśl w głowie. Ona sama z siebie się narodziła. A tak nie jest. Nie chciałabym, żeby tak ludzie myśleli. To najlepsze jest to, że ja nie wiem, czy ludzie tak myślą, <laughs> bo nikt mi jeszcze tego nie powiedział. Sama sobie tworzę problemy. Brawo, Natalia. Trening pójdę, bo wiem, z jakimi konsekwencjami to się może liczyć, gdy nie pójdę. I nie chciałabym uciekać. Ej, kurwa mać, ja tu chciałam powiedzieć, co ja dzisiaj zjadłam, a nie. O, uwaga, co ja dzisiaj zjadłam. Bo to też w sumie, dlaczego dzisiejszy dzień jest zjebany. Ja nie wiem, co ja mam do takiego sernika, przysięgam. Ja dzisiaj poszłam do tego buczka po ten kurwa jebany sernik. Poszłam po chleb i po sernik. I to było coś takiego, że ja wstałam, wypiłam wodę i nie byłam głodna. I przez to, że długo nie byłam głodna, to zaczęłam sobie po prostu już taki szykować obiad. No to wzięłam sobie takie 3 ziemniaki i zrobiłam sobie takie smashed crispy potatoes in my lovely air fryer. Kurwa, kocham go całym życiem. I gdybym naprawdę była już taka biedna, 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 że ja nie mam na życie, sprzedałabym wszystko, ale tego airfryera to ja bym kurwa zostawiła. Więc zjadłam takie 3 ziemniaczki z przyprawami, to trochę oliwą polałam, więc to też trochę w głowie miałam takie, ja pierdolę dodatkowe kalorie, po chuja je tyle dodatkowych kalorii, ale kupując już sernik w buczku już nie miałam takich myśli, tylko dopiero po zjedzeniu miałam takie myśli.
30 deków sobie znowu wzięłam. <laughs> Pierdolę. Kurwa. Ta baba w przepraszam, nie baba. Ta pani w cukierni jak chuj dała mi więcej niż 30 deko. Ostatnim razem ten kawałeczek był mniejszy, bo też zapłaciłam więcej, bo on jest na wagę. Jak coś, to polecam ten sernik, ale można się od niego uzależnić. Chyba że nie macie problemu z odżywianiem i z jedzeniem. Będziecie czasem sobie sięgali po ten sernik, na przykład na jakieś spotkanie ze znajomymi, a nie jedli go, kiedy was znajdzie stres. No, bo to było tak, że stawiałam sobie te ziemniaczki i po prostu zaczęłam się już stresować, że ja jeszcze nic nie jadłam, a teraz będę jadła to. I zaczęłam myśleć o treningu i uznałam, że muszę iść po chleb z piekarnia cukiernia Buczek. I ja sobie myślę, no kurde, no to trzeba iść po chleb, pomimo że nie potrzebowałam dzisiaj tego pieczywa. Jakby sama sobie w głowie powiedziałam, że nie no, trzeba iść do piekarni. I jak tam byłam, to uznałam, a przy okazji wezmę ten sernik. Nie potrzebowałam chleba. I'm a psycho. I'm a psycho. Ja pierdolę. Uff. Pogaduchy z Natalią, kurwa. Ostatnio myślałam, czy chciałabym przestać przeklinać, ale jakoś tak na pewno, na pewno używam mniej przekleństw. Kiedyś u mnie przekleństwa naprawdę były przecinkiem. Co mnie zmotywowało? Rozmawiałam kiedyś z moją siostrą. Usłyszałam od swojej siostry, że muszę trochę popracować nad tym, jak ja się wyrażam. Na początku byłam oburzona, bo ona pracuje w szkole, więc miałam takie... Dużo pracuję z ludźmi. Miałam takie, dobra, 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 bo ty pracujesz w szkole, to dlatego tak do mnie mówisz. Ale później się tak zastanowiłam i to jednak była prawda. Więc uważam, że się troszeczkę wyrobiłam z językiem i sposobem wypowiadania się. Nie ukrywam, że nadal jak tutaj coś mówię i później edytuję i słucham, to ja coś tam nawet przekręcę słowa, że po prostu powiem coś nie po polsku. W poprzednim odcinku powiedziałam, że nie kupować, a kupywać. Właśnie kupować, a kupywać. Kupować, kupywać. Nadal nie wiem. Ale wiem, że tam źle powiedziałam, bo to nie brzmiało dobrze. Ja to muszę sprawdzić. Poprawna forma to kupować. Demagog? Sprawdź mnie. <laughs> Nie wiem, co bym w życiu zrobiła, gdyby nie moje poczucie humoru. Tak naprawdę, bo nikt mnie w życiu tak nie rozśmiesza i nie rozbawia jak ja samą siebie. Może to zabrzmieć egoistycznie, narcystycznie. Nikt mnie nie rozwesela tak jak ja samą siebie. Więc ponawiam pytanie, czy można się śmiać ze swoich żartów? <laughs> Zgadnijcie, na co nadszedł czas. Na kawę. Zjadłam dzisiaj sernik Trzy ziemniaki. <laughs> To były takie większe. I teraz będę pić kawę i jakoś źle się z tym wszystkim czuję. Ja już czuję na przykład, że zjadłam za dużo. Nie wiem. A w ogóle co do tego self-tape'a to się nie dostałam. <laughs> Kurwa, kocham kawę. You make me feel special. Specialty coffee. <laughs> Miałam dzisiaj mały zawał, bo jak wstałam i zobaczyłam Filipa, to się trochę przeraziłam, bo trochę stał się oklapnięty. No i tak ziemia jest G. G jest ziemia. Tylko ja jestem osoba, która w mieszkaniu maks 18 stopni. Ja lubię, kiedy jest taki chłodek w mieszkaniu, bo ja lubię w zimę być ubrana. Ja potrzebuję takiego rześkiego powietrza. Nie wiem, czy dla Filipa 18 stopni w mieszkaniu to jest dobra temperatura. Wydaje mi się, że nie. Plus, okej, on stoi na stole. Stół jest jakoś tam przy oknie, więc okno ma odsłonięte, więc jakiekolwiek światło pada wprost na Filipa. Dni są zimowe, ciemniejsze. Jest godzina zaraz 17 i już jest ciemno, a ja jedyne światło, jakie mam zapalone w mieszkaniu, to takie w łazience, taką tam na górze jest zapalona po prostu lampka z soli. Ja jestem osobą, która naprawdę nie używa światła praktycznie w swoim mieszkaniu. Czasem użyję lampki, czasami LEDów wokół lustra i świecę. Więc boję się, że Filip tego nie polubi i będzie cierpiał. Przepraszam Ciebie, Filip. You need to get used to it. Mama is a little bit depressed i ma światłowstręt. Ale naprawdę mam okropny ten światłowstręt. Wiem, co spowodowało ten mój światłowstręt. No po pierwsze to, że mam wadę wzroku i w sumie to cały czas powinnam nosić okulary, bo mam dość wrażliwe oczy i tak mam już mocno natężone po prostu i przeciążone oczy przez to, że często nie noszę okularów, więc one muszą więcej pracować i szybciej się męczą. Druga kwestia, jaranie. Jezu, wakacje to już w ogóle tak o, po prostu światło za jasno, wszystko, masakra. Ale nawet nie wakacje, ja w zimę w taką pogodę mogłam wyjść w okularach przeciwsłonecznych. I nie dlatego, żeby ukrywać swoje Asian eyes, tylko po prostu za dużo było świateł i dla mnie było za jasno. I trzeba było trochę przyciemnić kolory. A co do okularów, bo mam taką jedną sztukę. Wiem, że dużo osób może myśleć, że ja mam jakieś wspaniałe życie i takie tam, no wiecie, nie każdy nosi okulary Miu Miu za dwa koła. Ja mogę się przyznać do swojej historii z tymi okularami. To było tak, że ja kupiłam przed wakacjami, przed małym wyjazdem do Włoch ze znajomymi.
I kupiłam je na wakacjach, bawiłam się zajebiście. Wróciłam do domu. Pierwsze, co zrobiłam, to była to wiadomość do właścicielki mego mieszkania, że spóźnię się z czynszem, bo nie mam hajsu, bo go nie miałam. Ale na okulary 2 koła wydałam. No, a mieszkanie no troszkę więcej, ale no okulary prawie za tyle, co kosztowało mieszkanie. I co ja mam teraz z tych okularów? I szczerze, one mi się nie podobają. Wtedy mi się podobały, teraz nie minął jakiś nie wiadomo jak długi okres czasu. Ja je kupiłam, chyba to był taki marzec, kwiecień, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad. Tylko one w sumie mi się już przestały podobać jakoś w połowie wakacji. 5 miesięcy mi posłużyły. Niecałe 3 miesiące mi zajęło, żeby je po prostu już trochę nie rozjebać, ale uszkodzić. Po prostu zarysowałam szkiełko. I co ja mam teraz z nimi zrobić? Mam je sprzedać? Nie wiem, czy ktoś kupi. Też w sumie nawet nie wiem, za ile bym miała je sprzedać. Nie wiem, ja bym je opchała za kurwa 5 stów i chuj. Właśnie przez to też chcę robić to, co robię. Bo jakby come on, żyjemy w takich czasach, że po prostu no, patrzymy na te niesamowite życie innych ludzi w internecie i mamy takie wow, chyba potrzebuję zapalić już światło. Nie ma za co, Filip. Przepraszam Was. Potraktujcie tamtą część jako formę do słuchania, a nie do oglądania. Teraz możemy, wiecie, patrzeć na siebie i rozmawiać. I tak sobie pomyślałam, że ile osób ma coś takiego, że zrobiło coś takiego jak ja, że wydało pieniądze na coś materialnego, i pokazało to w internecie, a tak naprawdę takiej tej prawdy nie pokazało. I że po prostu wiem, że ludzie, ja wiem, bo jeżeli my coś mamy w sobie i my to robimy, to jak chuj ktoś inny też to robi. We are the same. Nam się może wydawać, że o Jezu, tylko ja tak myślę, o Jezu, tylko ja mam ten problem, jestem najgorszy. No, bo uwaga, <clears throat> to, co jest głębokie w tobie, jest również głębokie w innych. Skurwysynu. <laughs> No, mniej więcej coś takiego. Tak się podjarałam, że zapomniałam, o czym rozmawiałam. A, no to tak, okulary, wydałam pieniądze, coś tam pokazałam, że mam okulary, się pofleksowałam. Teraz nie mam pieniędzy, tych okularów nie chcę, wtedy też nie miałam pieniędzy. <laughs> Jedyny taki nawet nie plus, ale taką rzecz, którą sobie powiedziałam, to, że miałam taki Carrie Bradshaw moment. Skłamałam, bo powiedziałam wtedy, że dochodzi 17, a dopiero jest 16.
No, wypiłam kawę, pogadałam sobie i czuję się lepiej. Teraz sobie tak pomyślałam, bo też cały czas się zastanawiam nad tym, jak to ten fakt, że ja tu nagrywam, może jeszcze bardziej się przełożyć na jakąś taką monoterapię i pomóc mi z tym jedzeniem. I w sumie teraz tak uznałam, że jak ja się wygadałam, to się czuję o wiele lepiej. I jeszcze przed nagraniem miałam takie, nie, no dobra, zjem coś jeszcze, zjem coś jeszcze. Że tak myślałam o jedzeniu, a teraz tak usiadłam, sobie porozmawiałam sama ze sobą do Was. To mam taki chill. Jestem ciekawa, czy zadziałałoby coś takiego, chociażby w dzisiejszej sytuacji, gdzie chcę wyjść do tej cukierni po ten sernik, po którym wiem, że po prostu będę miała wyrzuty sumienia, będę źle się czuć i tak dalej. I w ogóle kolejny raz sernik na śniadanie. To czy na przykład gdybym w tamtym momencie wzięła telefon, włączyła nagrywanie, usiadła i zaczęła mówić. Ciekawe, czy by to zadziałało. Myślę, żeby zadziałało. Dostałam przelew od siostry i od razu życie ma sens. Nie będę czuć się jak debil, gdy w studiu będę pytać, czy troszeczkę mogę opóźnić zapłatę tych 40 złotych. Tak to jest, jak się nie potrafi zarządzać pieniędzmi. Bo to już nie kwestia tego, że ja nie mam pieniędzy, że ja nie zarabiam. Ja po prostu nie mam rąk do pieniędzy. Jak to mówią, biedak zawsze będzie biedakiem. I szczerze, szczerze, <laughs> a czy mi to jakoś przeszkadza? O Jezu, aż kawę rozlałam. Ja tutaj totalnie nie myślę, co ja powiem. Jakby ja tutaj nie mam żadnych notatek, tylko po prostu siadam i se mówię to, co mi przyjdzie do głowy. Albo po prostu kiedy mam jakąś taką myśl nagłą, no to wtedy po prostu włączam nagrywanie i tak dalej. Kto by się spodziewał? Wcale to nie tak, że tutaj widać, że tutaj nie jest nic planowane. Po prostu tak gadam, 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 gadam. No i po prostu kiedy czuję, że już się jakoś tam wygadałam, powiedziałam to, co chciałam powiedzieć, no to kończę nagrywanie. Ja totalnie nie pamiętam, co ja mówiłam. Przysięgam, ja nie pamiętam, co ja mówiłam i w ogóle o czym ja mówiłam. Co i o czym. Wow. I później jak edytuję, w sensie edytuję, no po prostu przycinam <laughs> ten filmik, to ja mam takie, o, okej. Ja czasem sama siebie szokuję. To jak coś usłyszę, to mam takie, aha, jakbym sama oglądała kogoś, a nie samą siebie. To tylko jakiś taki mały fun fact. Wybieram się na trening. Był ostatnio taki trend, że się mówiło i wstawiało się filmiki, że nie uległam, nie uległem tej propagandzie albo uległem tej propagandzie, to ja mogę powiedzieć, że po prostu uległam propagandzie życia troszkę na pokaz, nie ukrywam, bo jeszcze na przykład rok temu zapierdalałam w bluzie Bape'a i sobie wmawiałam, że mi się wykrupiście podoba i jest warta swoich pieniędzy.
Uległam po prostu takiej propagandzie takiego życia. Czy byłam szczęśliwa? Nie. Czy teraz jestem szczęśliwa? No kuźwa, trudno to powiedzieć, ale na pewno jakoś bardziej żyję w zgodzie ze sobą i z jakimiś takimi swoimi wartościami. Wow. Uważam, że to było już troszeczkę, no. Wow. Ja to powiedziałam. Yeah, boy! Dobranoc.